Cześć wszystkim. Rzadko nagrywam takie filmiki, żebym polecał jakiś chiński produkt komukolwiek, ale powiem Wam, że takich lampek solarnych to miałem dużo różnych już pomocowanych i ta jest jedną z niewielu, które faktycznie świecą, mają fajne funkcje i nie daję linku bezpośrednio do aukcji, bo nie o to chodzi, ja tego nie sprzedaję i też nie chodzi o jakąś reklamę, tylko wiem, że dużo osób jest takich, które szukają i mają fajne funkcje. Teraz była włączona właśnie, mają jak gdyby trzy tryby świecenia. Pierwszy to jest, mam za jasno, a spróbuję wam tu pokazać. Pierwszy to jest na maksa, drugi jest takie słabsze świecenie i czujka ruchu, jeśli wykryje ruch, to wtedy zapala się mocniejsze. I ostatni to jest, że ciągłym światłem takim średnim świeci. Ja używam tej funkcji, że świeci non-stop słabo i w razie ruchu zwiększa swoją, swoją jasność. Jeszcze nagram Wam drugą część filmiku, jak to wygląda w nocy. Wszystkie sobie można tak ustawić właśnie w ten sam sposób. I na osiem czy dziesięć lampek, które kupiłem, zdarzyło się tak, że dwie były jak gdyby rozładowane. Myślałem, że nie działają, ale okazało się, że po wystawieniu na słońce naładowały się i zaczęły z powrotem działać. Tak więc żadna się nie trafiła uszkodzona. Dają tam jakieś kołeczki i dwie śrubki do mocowania, na to mniejsza o to. Jeśli ustawimy ją tak gdzieś właśnie na ścianie, żeby słońce ładowało od południa, to naprawdę świeci przez całą noc. Ta czujka działa może nie jakoś rewelacyjnie, bo tak z trzech metrów mniej więcej, to nie jest jakaś duża odległość jak w takich czujkach na dwieście trzydzieści woltów, gdzie tam nawet z ośmiu metrów łapie. No ale jest to jakieś rozwiązanie. Ja to używam akurat tam koło właśnie namiotu foliowego, koło szklarni, gdzieś tam przy samochodach właśnie jak się idzie nawet w nocy do samochodu, to, to oświetli drogę na tyle, żeby dojść, znaleźć kluczyk. Tak więc pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda już przymocowane i, i nagram drugą część filmiku w nocy, jak to faktycznie oświetla. Jestem, jestem zadowolony, dlatego mogę komuś polecić taki, takie proste urządzenie. Koszt jednej około piętnaście szesnaście złotych na Allegro. I tutaj, tak jak widać, to są takie diody, takie całe żółte i jednolicie świecą. Te punkciki to jest jak gdyby pojedyncze punkty świecenia, ale, ale rozbłyskuje to jako całość. Bo widziałem, że tam są różne rodzaje, taki sam kształt, a różne rodzaje tych diod. To ja akurat wybrałem takie i jestem naprawdę zadowolony. Mówię, miałem różne nawet i z Lidla, i na przykład z Lidla nie byłem zadowolony. Tak jak większość rzeczy mi się podoba z Lidla, tak tamte po dwóch tygodniach przestały świecić. Wymieniałem dopiero akumulatorki na mniej, na większej pojemności, dopiero dawało to radę, ale to takie przy nowym sprzęcie dłubanie trochę bez sensu. Akumulatorek nieraz droższy niż taka tania chińska lampka.
Czekałem specjalnie, żeby się ściemniło, żeby Wam nagrać te lampki, które pokazywałem, te LEDowe. Teraz już do niej podchodzę, tak więc ona już świeci na ten, e, mocniejszy, e, mocniejszy strumień światła, nie wiem jak to nazwać, ale nie wiem jak to pokazać, jak to jest dookoła, bo już jest w zasadzie całkiem ciemno. O, tak wygląda wokół tej lampki. Tyle oświetla. Tam na płocie mam drugą, tylko jak znowu do niej podejdę, no to znowu będzie tak, że, że ona się zapali na to jaśniejsze, bo to jest ta funkcja, co mówiłem, że jest, yy, słabiej świeci, a dopiero jak czujka wyczuje ruch, to wtedy, yy, wzmocni swoje światło. I teraz stoję tutaj do tej bramki, mam raz, dwa, trzy, cztery, no cztery i pół takiego dużego kroka i z tej odległości wyczuło. Tam są, tam są też te lampki jeden, dwa, trzy, cztery, ale pójdę z drugiej strony domu, gdzie już jest całkiem ciemno i wtedy Wam pokażę. Tak dla porównania, to jest lampa normalna na dwieście trzydzieści woltów i ona ma tam żarówkę LEDową, taki odpowiednik chyba siedemdziesiątki, sześćdziesiątki, siedemdziesiątki. To są takie kule te z Lidla, tutaj na płocie umocowane. E, to tak dla porównania. A to jest jak gdyby te kule tak w odczuciu takiego normalnego oka, nie mówię o filmie, to te kule podobnie świecą jak te lampki, które są na czuwaniu, bez tego mocniejszego rozświetlenia. A pomontowałem je w ogrodzie w różnych miejscach. Tak jak Wam mówiłem, kupiłem gdzieś z dziesięć sztuk. No i jak faktycznie ona się rozświetla na to mocniejsze świecenie, to naprawdę fajnie oświetla wokół. No tak w promieniu, tam nie przesadzajmy, że to jest jakiś reflektor, no ale powiedzmy, że w promieniu kilku metrów robi się taka wtedy szarówka. Tutaj mamy znowu porównanie. Tam żarówka normalna na dwieście trzydzieści, jakieś sześćdziesiąt watów. Tutaj jest taka w podbitce pięciowatowa, LEDowa. No a tutaj macie, macie ten, tą, ten reflektorek. No jak podchodzę, to, to się włącza na to mocniejsze światło. Także tutaj bym nie chciał kogoś wprowadzić w błąd, że to jest nie wiadomo jaki e, snop światła, ale no ciężko to na filmie pokazać, ale realnie jest to takie światełko zauważalne. O, tutaj mi się udało teraz na szerokokątnym bardziej nagrać. Wiem, że nie wyostrza, ale to nie o to chodzi, tylko chcę Wam pokazać mniej więcej jaki teren tutaj oświetla. Tu mamy całkowicie ciemno. Tutaj są widać jakieś tam krzaki, zarośla. No i tutaj miejsce pod samą lampką naprawdę jest jasne. No tak oświetla samochód, gdzie tutaj jest całkowita ciemność i ona jest tak w odległości pół metra od samochodu, no to widać, ile światła daje. Tutaj jest inna LEDowa, inny rodzaj.
I tutaj jeszcze pójdę do naszego namiotu foliowego. Teraz świeci na czuwaniu, a teraz się właśnie zapaliła. I tutaj Wam powiem, że mam tak dobre pięć metrów odległości do niej. No i tak jak widać, no oświetla wystarczająco na przykład wejście. Widać, jaki tutaj jest odcięty cień, że tutaj gdzie nie świeci faktycznie jest całkowicie ciemno, a tutaj no naprawdę jest jasno. Tu jakby mi nawet jakaś w tym miejscu e, śrubka upadła, to powiem Wam, że bez problemu się dało to znaleźć, bo naprawdę jest jasno. Jeszcze tutaj ostatni teścik. Tutaj może Was trochę mylić ten zachód słońca, ale uwierzcie mi, teraz daję na swoją nogę na buta, to zobaczcie, jest tutaj już naprawdę ciemność. Teraz mi się zapaliła inna jeszcze <laughs> na czujkę. Tutaj wokół domu to mam dużo tych lampeczek. I teraz idę w stronę tych, gdzie są samochody, ta pergola. I tutaj są cztery zawieszone. I tutaj znowu po lewej mi się włączy zaraz, to jest czujka dwieście trzydzieści woltów. A tutaj mi się załączyła pierwsza z tych lampek, druga, trzecia i teraz dochodzę i czwarta. No i powiem Wam, że tak jak widać, do samochodu można sobie dojść bez problemu, naprawdę jasno przy samochodach. I tak jak Wam przed chwilą pokazywałem, że nie było widać nic na ziemi, no to tutaj dla porównania wszystko widać bez problemu. I ta już zgasła, to jakieś pięć sekund świeci na te mocniejsze, może dziesięć i potem gaśnie na słabsze światło, na tak zwane czuwanie. Jeśli chodzi o to czuwanie, to to jest fajna, fajna funkcja, bo kiedyś miałem jakieś tam inne takie ledy i powiem Wam, że było tak, że yy, jak nie było tej funkcji czuwania, tylko na czujkę, a gdzieś faktycznie się nie chodziło i ta czujka nie załączała, to one po jakimś czasie potrafiły się przeładować. Raz mi się tak ekstremalnie zdarzyło, że, że taka lampka, która była cały czas wystawiona na południe, doładowywała się, a nie miała okazji się załączyć, żeby się rozładować, to normalnie w niej ten akumulator wystrzelił, wybuchł. Także to jest fajnie, że tutaj czy coś chodzi, czy nie chodzi, to ona się trochę rozładowuje w ciągu wieczora, nocy. Także nie będzie tak, że, że będzie cały czas w pełni naładowana i, i że będzie coś się z nią działo na zasadzie takiej, że, że się przeładuje. I tak jak mówię, wtedy był normalnie strzał taki jak z pistoletu. Ten akumulator, co jest w środku, taki jeden gruby paluszek, to poleciał gdzieś tam kilkadziesiąt metrów dalej. Tak więc to taki krótki teścik, żebyście zobaczyli, co to warte. Myślę, że o, widzicie, całkiem ciemno na czuwaniu. Tak realnie okiem, no to widzę takie resztki trawy. Jak się podejdzie, to naprawdę fajnie oświetla. Nie podaję linka do konkretnej aukcji, bo nie o to chodzi, żeby, żeby akurat tam u kogoś kupować, ale o sam rodzaj lampki, że jest całkiem niegłupia, tania, łatwa w montażu, na jakichś właśnie ogródkach działkowych, czy na takich miejscach trudno dostępnych, naprawdę fajnie się sprawdza. Teraz jest cały czas obraz rozmazany, bo na tym szerokim kącie idę, bo dzięki temu mogę, nie muszę podchodzić tak blisko, żeby zobaczyć, jak to oświetla. Tu jest jeszcze jedna na tarasie.
Także, o, jak podszedłem, no tutaj jest akurat dość wysoko zamontowana na trzech metrach, także wrażenia na ziemi jakiegoś nie robi takiego mocnego oświetlenia, ale faktycznie tak, żeby się nie potknąć, to jest całkiem spoko. Tutaj się zapaliła przed chwilą dwieście trzydzieści woltów, a tu się zapaliła ta. Wiadomo, że różnica jest, bo tutaj jest dużo jaśniej niż tutaj, no ale bierzmy pod uwagę, że to kosztuje piętnaście złotych i nie bierze w zasadzie żadnego prądu, nie? Jeszcze rozebrałem dla Was jedną z tych lampek, żeby zobaczyć, co jest w środku. No i tak jak myślałem, w środku jest ten duży paluszek, taki wielokrotnego ładowania, taki najbardziej, yy, najczęściej spotykany akumulator. I tutaj co mamy? Mamy takie ledy z tyłu z blaszką aluminiową, która ma chłodzić. Nie ma żadnych danych, ile on ma, jakie ma parametry, ile ma pojemności. No i ledy są takie właśnie z takim chłodzeniem od tyłu aluminiowymi blaszkami. No zobaczymy, jak to będzie jeszcze z trwałością tego.
Sponsorem nagrania była włóknina kropka com, sprzedawca geowłóknin drogowych wzmacnianych nylonem, bardzo wytrzymałych, używanych na podbudowy dróg, parkingów, placów manewrowych, idealna do separowania podłoża, aby błoto i glina nie wychodziły na zewnątrz, był czysty gryz, żwir czy kliniec. W ofercie posiadają dużą różnorodność szerokości, polskie certyfikaty wytrzymałości oraz jakości produktu, pozytywne oceny, dowóz do klienta, wysyłkę oraz możliwość odbioru osobistego. Również agrowłókninę premium, która jest wytrzymała, wieloletnia, nie przerastają chwasty, na nasypy, pod korę oraz pod iglaki. Zapraszamy do kontaktu.